Wszyscy znają, jak sądzę, ten kawał o bacy, który siedząc na gałęzi piłuje ją pod sobą i turysta przechodzący mu tłumaczy: baco, nie róbcie tego, spadniecie. Baco, nie, baco, to się źle skończy. A baca uparcie, nie, jo, wim, panocku, cichojcie, cichojcie, gałąź pęka, baca spada. Patrzy za odchodzącym turystą, mówi: Jezusicku, prorok jakowyś. No właśnie państwo z prorokiem rozmawiacie. Dwie wiadomości wczoraj przyszły, dosłownie wystarczyła godzina, żeby przyszła ta druga. Pierwsza wiadomość to była taka, że udało się Prawu i Sprawiedliwości zdobyć większość do przegłosowania zmian w Sądzie Najwyższym, zmian, które, jak wielokrotnie mówiłem, zdemolowałyby, cały czas używam trybu warunkowego, mimo wszystko zachowując nadzieję, zdemolowałyby do cna polskie sądownictwo, zakorkowały je już poza jednym wielkim bajzlem konstytucyjnym, doprowadziłyby do tego, że właściwie żaden proces by się nie mógł odbyć w terminie. Gdzieś tam na samej dole, bo zobaczcie Państwo, jeżeli każdy z nas teraz dostanie taką możliwość, to oczywiście w każdym procesie każdy, żeby przedłużyć, to zażąda testu bezstronności sędziego. Prawda? To oczywiste. Wszystkie procesy wydłużają się o pół roku albo o rok, bo wszyscy sędziowie będą się nawzajem testować zamiast sądzić. Już nieważne, nie chcę do tego wracać. Powiedziałem wielokrotnie, co sądzę o tej idiotycznej nowelizacji, co sądzę o pomyśle, żeby to przegłosować. Przegłosowali. Udało się. Pierwsza wiadomość. A druga wiadomość, nie, nie wiem, czy wszyscy zauważyli. Dosłownie godzinę, no nie wiem, parę godzin później dowiadujemy się nieoficjalnie, że Komisja Europejska zapowiedziała, że zmiany w sądownictwie, tak, ale to nie wystarczy do odblokowania pierwszej transzy z K P O. Wiatraczki jeszcze. Jeszcze teraz znowelizujcie ustawę wiatrakową. No czyli co? Dokładnie, dokładnie to samo, co mówiłem. Nigdy nie będzie dosyć. Jeszcze to, jeszcze to, jeszcze homomałżeństwa wprowadźcie, jeszcze pocałujcie nas pod ogon. Nie wiem, no dziesiątki, sto siedemnaście, sto pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt kamieni milowych, już się pogubiłem w tych kamieniach milowych. Na co ci ludzie na litość boską liczą? Czego jeszcze trzeba? Ma Komisja Europejska oficjalnie wydać oświadczenie, że nigdy, dopóki rządzi PiS, a i Platforma jakby rządziła, to też nie wiadomo, nigdy nie będzie wystarczająco spełnione. No może tam w końcu kiedyś, jak będziecie bardzo, bardzo grzecznie skakać na tylnych łapkach, to pierwszą transzę wam odblokujemy. Ale możemy ją potem zawsze w każdej chwili cofnąć. I tylko na wiatraki.
Czyli sprzedajemy niepodległość, bo bardzo, bardzo potrzebujemy pieniędzy i dostajemy pieniądze, ale możemy je wydać tylko na kupienie u Niemców wiatraków, które są nam na plaster potrzebne. Odsyłam do swojego filmu Złodzieje Wiatru. Nie ma nic głupszego w tym całym szaleństwie ekologicznym, nie ma nic głupszego niż te, niż te wiatraki. Nic bardziej szkodliwego, bardziej nieefektywnego, nieekologicznego i w ogóle nie. Nie. Jedyny plus z tego to, że paru cwaniaczków na tym w Polsce zarobi, ale i to zwracam uwagę z doświadczenia, widać, że to są głównie cwaniacy związani z P S L-em, który przecież nie jest w koalicji z PiS-em. To na co, co to jest za interes? O co tu chodzi? Do tego jeszcze proszę zwrócić uwagę, PiS dał się wydudkać Platformie, bo o ile można było być rzeczywiście, no niepewnym, ale można było uważać, że jest to bardzo prawdopodobne, że ponieważ ta rzecz jest tak szkodliwa dla Polski, że tu Platforma się przyłączy. Bo jest taka prawidłowość, że jak Platforma wszystko, wszystko neguje, cokolwiek PiS źle, faszyzm, gorzej niż u Łukaszenki, gorzej niż w ogóle, gorzej niż za Stalina, yy, zagrożenie dla... Nawet jak PiS chce frekwencję wyborczą zwiększyć, to źle, zwłaszcza, bo chce nie tam zwiększyć, gdzie jest elektorat opozycji. Ale jak PiS chce zrobić coś naprawdę złego dla Polski, o, to wtedy Platforma gorliwie pomaga. Jak z tą nieszczęsną piątką dla zwierząt, która miała zarżnąć polskie rolnictwo i tutaj a, w pełnym od razu, natychmiast, bez żadnych zastrzeżeń, mimo wszystkich tych, że ustawa na wariata napisana, bez żadnych prac studyjnych, bez niczego. Nie, tutaj Platforma pomaga. Wyba- wydawało się, że jak coś tak złego dla Polski, jak ta ustawa o Sądzie Najwyższym, to też Platforma, P S L, Lewica, Hołownia, wszyscy tam jednym frontem z PiS-em zagłosują. Nie, Tusk jednak może i trochę zwariował, może i na TikToku się kompromituje, ale jest cwany cały czas jak był. W ostatniej chwili wycofał poparcie i teraz zobaczcie Państwo w samej takiej układance technicznej. Ta ustawa o Sądzie Najwyższym przeszła większością stu osiemdziesięciu głosów. Jakim cudem sto osiemdziesiąt parę głosów jest większością w czterystosześćdziesięcioosobowym parlamencie? No takim, że opozycja się od głosu wstrzymała. Czyli rzecz pójdzie do Senatu i tu już Tusk zapowiedział, że wbrew wcześniejszym zapowiedziom, znaczy jak w poniedziałek będziecie Państwo, mam nadzieję, czytać mój tekst w Do Rzeczy na ten temat, to tam jeszcze to, to uznacie, że się mylę, bo piszę tam, że nie będzie poprawek w Senacie, ale taka była wersja Tuska w momencie, jak tekst pisałem, a wczoraj już się okazało, że zgłoszą poprawki w Senacie. Oczywiście te poprawki będą jak najbardziej proeuropejskie, bo one będą jeszcze bardziej rozwalać sądownictwo, będą w duchu, więc Komisja Europejska, może nawet któryś tam Reynders czy Timmermans poprze w wywiadzie mówiąc, będzie ten argument, że to jest jeszcze bardziej odblokowujące niż wersja pisowska. No i teraz to wróci do Sejmu i co? sto osiemdziesiąt głosów do odrzucenia weta senackiego nie wystarczy.
Został prezydent, który mam nadzieję, że nie jest bacą i rozumie doskonale, że jeżeli ta ustawa wejdzie w tym brzmieniu, to on natychmiast zostanie zakwestionowany przez jakichś tam trzydziestu sędziów Sądu Najwyższego, którzy orzekną, że Andrzej Duda w ogóle nie jest prezydentem, nigdy nie był, w ogóle nie ma w Polsce prezydenta, sedewakantyzm jest, pan Grodzki jest faktycznym władcą Polski jako trzecia osoba w państwie, bo druga też jest z PiSu, więc coś tam wymyślą, że nie. Albo nie wiem, Roman Giertych jest królem Polski. Wszystko będzie sobie mogło. Trzy izby Sądu Najwyższego, albo jedna izba, albo ćwierć izby Sądu Najwyższego się zbierze, podejmie uchwałę, a Unia Europejska powie, że to jest stan prawny w Polsce, albo że jest wątpliwość co do stanu prawnego i panu Dudzie dziękujemy, nie rozmawiamy z nim, bo sędziowie polscy zakwestionowali jego y, prawomocność jego wyboru i to trzeba rozważyć. Sytuacja jest skomplikowana pod względem prawnym. Już tak z czysto cynicznego punktu widzenia, samobójstwo PiSu. Po pierwsze, po siedmiu latach sukcesów, ogłaszania sukcesów, w spektakularny sposób Prawo i Sprawiedliwość pokazuje całemu światu, że jesteśmy w tak głębokiej, ciemnej dolinie finansowej, że musimy mieć te pieniądze z Unii, choćby tylko na wiatraczki, bo żeby tylko pokazać rynkom finansowym, patrzcie, mamy mieć pieniądze z Unii, nie, nie podwyższajcie nam oprocentowania. Fajny, świetny sygnał. Na miarę tego pomysłu ustawy, że jak już PiS przegra wybory, to ci, co siedzą w spółkach Skarbu Państwa, to ich nie będzie można zwolnić. Bardzo pokazująca, jaki stopień optymizmu panuje w, w partii rządzącej. Więc pierwsze. Drugie. Okazuje się, że po siedmiu latach, inaczej, jeżeli teraz PiS się tak rozpłaszcza i tak za wszelką cenę chce dogodzić Unii Europejskiej, mówi wszystko nieważne, cała ta nasza reforma, dobra, na szajs, Izba Dyscyplinarna, niedyscyplinarna jest, nie ma, do sądu administracyjnego, do jakokolwiek, nieważne, robimy wszystko, bo potrzebujemy pieniędzy, no to się rodzi pytanie, to dlaczego taka mać nie zrobiliście tego dwa lata wcześniej? To te pieniądze, jak i tak mieliście się rozpłaszczyć w końcu, nadymać, nadymać, pobrzękiwać szafelką, a w końcu zostać bez gaci, to trzeba było te gacie oddać od razu dwa lata temu, to przynajmniej te pieniądze by były już. I byśmy ze wiatraczków mogli nastawiać i podziwiać, jaki mamy piękny, zawiatraczkowany krajobraz. Po trzecie, okazuje się, że cała sztandarowa reforma była na szajs i w ogóle to nie wiadomo skąd się wzięła. Tak? Jakiś Ziobro sobie ją wziął. A skąd się Ziobro wziął w ogóle? Wszyscy dziennikarze wiedzą, dlaczego akurat Ziobro został ministrem sprawiedliwości. Dlatego, że podjął się przeprowadzić tę reformę, której niektórzy inni kandydaci, być może wybitniejsi prawnicy, ale z, in-, z dużymi nazwiskami odmówili. No tak się przynajmniej mówi i w środowisku dziennikarskim i sądzę, że jest to prawda. Ale to nie Ziobro wymyślił tę reformę. Ja wiem, że ten, kto ją wymyślił, jest nieumylny, nie ma biegu wstecznego, więc się nigdy nie przyzna. No to teraz musi być, że właściwie nie wiadomo skąd się wziął jakiś Ziobro, który ma zaledwie dwadzieścia głosów i bruździ, prawda, przeszkadza, blokuje pieniądze dla Polski.
Katastrofa. I to katastrofa na katastrofie. Jeżeli z tego jest jakiś pożytek, to tylko jeden, jedyny taki, że pokazuje to po raz enty, ale nie wiem, czy warto ponosić takie szkody, żeby, żeby to pokazać, że jak słusznie mówił Roman Dmowski, dyktatura jest do bani. Dyktatura nawet wewnątrzpartyjna prowadzi do wyjałowienia, ponieważ nawet wybitny dyktator natychmiast otacza się lizusami, nie toleruje wokół siebie sprzeciwu, a wszyscy się pilnują, żeby jemu nic przypadkiem nie powiedzieć, co się nie zgadza z jego preferencjami, bo wtedy się wylatuje. No i efekt jest taki, że jak dyktator wpadnie na głupi pomysł, piątka dla zwierząt nikogo nic nie nauczyła, to nie ma nikogo, kto mu powie nie. Nie, idziemy, to jak lemingi. Kurde, to pisowcy nazywali lemingami elektorat opozycji, tak? Obecnej opozycji, wtedy rządu. No to, to właśnie mamy lemingozę dwa zero. A, a skąd ten Jaruzelski w tytule? No bo zobaczcie Państwo, jaka teraz jest logika. Musimy ustąpić polskiej niepodległości, musimy się wyrzec suwerenności, musimy pozwolić, żeby nam Bruksela pisała ustawy. Powiada pan premier, bo prawdziwy konflikt to jest na wschodzie, a na zachodzie konflikt trzeba wygasić, trzeba, trzeba się poddać, prawda? Bo nie, jaka to jest logika? My musimy się wyrzec suwerenności, żeby wygrać wybory. No bo po co te pieniądze z K P O? Żeby wygrać wybory, tak sobie naczelnik wymyślił prawdopodobnie. A dlaczego musimy wygrać wybory? No bo jak przegramy wybory, to wygrają antypolacy od Tuska. I co? I wyprzedadzą suwerenność. To co zrobić? Żeby wygrać wybory, sami wyprzedamy suwerenność. No tak dokładnie jak stan wojenny był wprowadzony po to, żeby ruskie nie weszli. No bo jak wejdą ruskie, zniszczą Solidarność, zabiorą Polsce resztki wiary, niepodległości, no to uznał Jaruzelski, to ja sam to zrobię, żeby oni nie weszli, tak? Taki był argument oficjalny przynajmniej. No to mamy właśnie sytuację, żeby nie dopuścić do y, sukcesu sił antypolskich, będziemy bardziej antypolscy od nich i w ten sposób Bruksela nas przyjmie, przytuli do serca, rzuci trochę tej kapuchy, żeby można było wygrać wybory. Jak to mówił cesarz Klaudiusz, obywatele wzruszenie odbiera mi głos. Ale tak naprawdę algorytm mi odbiera głos, bo od tego momentu wszystkie słowa, które mógłbym powiedzieć, to jak sławny czwarty rozdział Moskwa Pietuszki Jerofiejewa. A ja czym polegał ten rozdział, zaczynający się od słów i niezwłocznie wypiłem, to Państwo zobaczcie. Smutny to jest weekend, smutny to jest poranek, a żarty przecież jeszcze, tak powiem, na dobre się zaczęły, bo teraz ta genialna ustawa pójdzie do Senatu, bo jeszcze wróci do Sejmu.
A może chodzi o to właśnie, żeby wszyscy się na niej skupili, a w Sejmie tam jeszcze inne śliczności są przygotowane, prawo telekomunikacyjne, komisja weryfikacyjna. Dobra, to ja Państwu obiecuję, ja już następnym, ja już po prostu nic więcej na ten temat nie powiem. Powiedziałem, baco, chcecie baco spaść na łeb i skręcić kark. Dobra, nie moja siła, ale o tych innych rzeczach, które tam się w tym Sejmie w cieniu ustawy o Sądzie Najwyższym kotłują, to też. A to już innym razem, to w tygodniu.